Zawsze powtarzam, że nieprawdą jest, że jęczmień musi być zawsze żółty i przemarznięty, że zawsze musi zmieniać kolory u wszystkich tak samo. Zobaczcie, to jest przykład jęczmienia gęstego, przerośniętego lekko. To jest jęczmień w fazie niemalże pierwszego kolanka, faza rurki. Jeżeli rolnik się stara, jeżeli rolnik nie popełnia błędów, jeżeli rolnik chodzi po polu, jeżeli rolnik stosuje to, co trzeba, niekoniecznie dużo, niekoniecznie drogo, to może mieć właśnie taki piękny jęczmień. To nie jest kwestia odmiany, a to, co widzicie, to nie jest jakaś reklama. To jest przykład tego, że agronomia działa. Przypominam Wam, kochani, jak chcecie mieć takie ładne jęczmiona i inne zboża, i inne gatunki, chcielibyście mieć pewność, że ktoś Wam dobrze podpowiada, to ja, jako hektar wiedzy, mogę Wam to zagwarantować. Co każdą niedzielę jest wykład, co każdą środę jest analiza tego, pogody, żeby pokazać Wam to, co mamy dalej z tym robić. Żebyście nie musieli się zastanawiać, czy to jest wkrętka w jakieś opryski, nasiona czy nawozy. To, co jest tutaj, to jest po prostu klasyczny dowód na to, że agronomia działa.